Na granicy pomiędzy Europą i Azją, w obwodzie orenburskim, leży miasto Sol-Ileck. Powstało ono w 1744 roku, kiedy pierwsi warzelnicy osiedlili się tutaj, by móc pozyskiwać sól z okolicznych jezior. I choć miejsce to mogłoby się szczycić swoimi uzdrowiskami, dziś jest znane z czegoś zupełnie innego. To tutaj bowiem leży najcięższe rosyjskie więzienie, kolonia karna numer 6 w obwodzie orenburskim, szerzej znana pod nazwą Czarny Delfin. Mam na imię Agata, a dziś porozmawiamy o Czarnym Delfinie. Będzie mi oczywiście bardzo miło, jeżeli zaobserwujesz mój kanał, polubisz ten film oraz skomentujesz. Ok, zaczynamy. Pierwsza forteca przy miasteczku została wybudowana już 10 lat po jego założeniu i głównym jej celem było bronienie mieszkańców miasta przed najazdami Kazachów. Jednak dość szybko przekształcono tą fortecę w więzienie i więźniowie tam zesłani byli głównie zatrudniani przy wydobywaniu soli. Najwięcej skazańców do tego więzienia trafiło po wybuchu powstania Pugaczowa, czyli największej rewolty chłopskiej w dziejach historii Rosji. W roku 1824 forteca została doszczętnie zniszczona. Postanowiono ją jednak odbudować, ale kształtem zaczęła przypominać już coraz bardziej budynek, który znamy dzisiaj. Podczas II wojny światowej więzienie przemieniło się w obóz koncentracyjny, w którym przetrzymywano niemieckich jeńców wojennych. Po zakończeniu II wojny światowej przemianowano je znowu na więzienie NKWD, w którym przetrzymywano tak zwanych wrogów ludu bądź więźniów politycznych. Kolejnie zmieniło ono swoją funkcję po 1965 roku, kiedy to było traktowane jako kolonia karna dla więźniów z gruźlicą. Jednak forma więzienia, którą znamy dzisiaj, powstała około 2000 roku, już za rządów Władimira Putina. Mawia się, że w tym więzieniu wszystko jest krótkie, począwszy od nazwy osadzonych, na których w skrócie mówi się osa, oraz spacery, które więźniowie mogą odbywać w zadaszonej klatce. Jedyne, co jest długie, to wyroki. Ponieważ wszyscy więźniowie osadzeni w tym więzieniu mają karę dożywotniego pozbawienia wolności. Więzienie Czarny Delfin swoją sławę pozyskało nie tylko ze względu na to, jak ciężko obchodzi się ze swoimi osadzonymi, ale przede wszystkim ze względu, kto jest tam osadzony, bo w więzieniu siedzą kanibale, terroryści, seryjni mordercy oraz gwałciciele, czyli sama śmietanka. Obliczono również, że statystycznie na jednego osadzonego przypada około 5 morderstw.
I obecnie przetrzymywanych jest tam około 700 osób, a na nich przydzielono aż 900 strażników. Jednym ze sławniejszych osadzonych w tej chwili w więzieniu Czarny Delfin jest Władimir Mukhankin. Sam siebie nazywa uczniem Andrieja Czekatiły, jednego z najstraszniejszych seryjnych morderców w Rosji. Mukhankin w ciągu 2 miesięcy zabił aż 10 osób i planował zabić kolejne dwie. Głównymi jego ofiarami padały młode kobiety oraz bardzo młode dziewczęta, a swoje ofiary dźgał nożem, dusił bądź spalał. Planował on również zabicie 40 policjantów w ramach, jak twierdził, zemsty za to, że został już kiedyś skazany na wyrok pozbawienia wolności i siedział w więzieniu. Został wstępnie skazany na karę śmierci, jednak ta kara została zamieniona na dożywotnie pozbawienie wolności i w ramach kary został on właśnie zesłany do tego więzienia. Kolejnym bardzo znanym zabójcą, który odsiaduje swoją karę w więzieniu Czarny Delfin, jest Oleg Rylkow. Był to seryjny gwałciciel i morderca oraz pedofil. W latach 92-97 zgwałcił 37 młodych dziewcząt oraz zabił sześć osób. Swoje pierwsze morderstwo popełnił w 1996 roku, kiedy to zabił 7-letniego chłopca, zadając mu łącznie kilkadziesiąt ran nożem. Niestety po śmierci okaleczył niesamowicie ciało chłopca, między innymi odcinając mu nos, uszy, genitalia. Okaleczył go do takiego stopnia, że eksperci nie byli początkowo w stanie określić płci ofiary. Swoją karę w Czarnym Delfinie również odsiaduje ludojad, uwaga, z Nowoczeboksarska, jest, czyli Władimir Nikołajew. Był to mężczyzna, który w trakcie libacji alkoholowej uderzył swojego kompana w głowę, pozbawiając go życia. Sam nigdy nie potrafił powiedzieć dlaczego, ale nagle wpadł na genialny pomysł. Postanowił, że rozczłonkuje ciało kompana, który już w tym momencie nie żył, i go po prostu ugotuje i zje. Po tym, jak zapasy mięsa zaczęły mu się kończyć, postanowił, że powtórzy ten proceder, ale już tym razem na kolację zaprosił swoich kompanów. Kolejną ofiarę również zamordował, rozczłonkował i jak sam stwierdził, zasmakowało mu najbardziej wątroba, serce oraz nerki, dlatego te części ciała przygotował specjalnie dla siebie. Resztę kompanów obdzielił mięsem i innymi częściami ciała. Inny kanibal, Siergiej Maslicz, również siedzi w Czarnym Delfinie, jednak nie był on aż tak kreatywny jak poprzedni bohater, ponieważ po prostu zabił swojego współwięźnia, bo go nie lubił, jak stwierdził.
Następnie, zanim strażnicy w ogóle zorientowali się, co się stało, rozpruł jego brzuch zaostrzonym długopisem i ze względu na to, że był głodny, bo więźniowie w Czarnym Delfinie są karmieni tylko zupą i chlebem, po prostu w garnuszku ugotował sobie serce, wątrobę tego więźnia i sobie ją skonsumował. To są tylko niektórzy więźniowie, którzy odsiadują swoją karę w Czarnym Delfinie, ale jak możecie już sami stwierdzić, no to jest creme de la creme rosyjskich przestępców. Warunki w więzieniu są oczywiście bardzo ciężkie. Ubrani więźniowie są w jednoczęściowe stroje koloru czarnego. Zazwyczaj chodzą skuci w kajdanach, zgięci w pół ze względu na to, że łańcuchy są bardzo krótkie. Przy skazanych, jeżeli oni opuszczają swoje cele, zazwyczaj przebywa około 3 strażników w jednym momencie, ze względu na to, żeby uniknąć jakichkolwiek zamieszek, rozruchów bądź próby ucieczki. Więźniowie, którzy z jakichś powodów muszą przemieścić się między budynkami, mają zazwyczaj zakrywane oczy, a ma to na celu to, żeby nie mogli się rozeznać w otoczeniu, aby też utrudnić im ewentualną ucieczkę. Kanibale mają jednoosobowe cele. <laughs> Chyba wiemy dlaczego. Natomiast inni więźniowie są stłoczeni po 2 do 4 osób naprawdę w malutkich klitkach. Ci, którzy dobrze się sprawują, mają przywilej w postaci półtoragodzinnego spaceru na dachu jednego z budynków. W tym czasie ich cele są bardzo szczegółowo przeszukiwane. Dodatkowe kontrole odbywają się niezależnie od pory dnia bądź nocy. Ma to również na celu wyeliminowanie wszelkiego rodzaju kontrabandy oraz środków umożliwiających zwykłą ucieczkę. Najważniejszą zasadą tego więzienia jest obserwacja 24 godziny na dobę. Więźniowie nie mają w ogóle żadnej prywatności. Kamery zamontowane są wszędzie. Żarówki w celach palą się 24 godziny na dobę, więc więźniowie muszą spać przy zapalonym świetle, co oczywiście jest jedną z form, no, nazwijmy to tortur. Dzień zaczyna się o 6 rano, a kończy się o 22 i większość osadzonych spędza całe dnie w swojej celi, ze względu na to, że pierwsze przywileje otrzymują oni dopiero po 10 latach odsiedzenia swojej kary. W ciągu dnia więc jedyną rozrywką dla więźniów jest spacerowanie po celi, o ile mają w ogóle tam miejsce. A ze względu na to, że w ciągu dnia jest zakaz siadania na pościelonych łóżkach, mogą oni tylko i wyłącznie stać bądź wymieniać się i siadać na jednym taborecie, który jest na całą celę. Więźniowie oczywiście na tą swoją miskę zupy oraz kawałek chleba muszą zapracować. Między innymi w zakładzie znajduje się zakład krawiecki, w którym oni muszą po prostu ciężko pracować.
3 kilometry za więzieniem znajduje się plac, a na nim mnóstwo tabliczek ponumerowanych. Jest to więzienny cmentarz i jest to jedyne miejsce, do którego trafiają więźniowie po odbyciu swojej kary, ponieważ nikt nie opuszcza więzienia żywy. Ciekawa jestem, czy w polskiej rzeczywistości mogłoby funkcjonować takie więzienie. A wy myślicie, że byłoby dobrym pomysłem? Dajcie znać koniecznie w komentarzach i zapraszam Was jutro.